Hej, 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 kochani moi, witam Was na otwarciu konkursu z udawaną paczką Megalinii. Tak jak pisałam na społeczności, zaczniemy od pierwszej paczki. Jak skończy się pierwsza paczka, będzie druga. Nie chcę nic mieszać, żeby nie narobić jakiejś maniany. W pierwszej paczce biorą udział takie osoby jak Ewcia, Reginka, Patrycja Klima, Brunetka, czyli Iwonka i R. Mateusz. Bardzo Wam wszystkim, kochani, dziękuję za wpłaty, za udział. W ogóle nie spodziewałam się, że można powiedzieć, że w przeciągu chwili pójdą e, nie jedna, a dwie paczki konkursowe. <laughs> Jak mi napisała Reginka, że e, gdybym nawet e, trzecią paczkę zaproponowała, czwartą, to też by te zdrapki poszły. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Ci, te osoby, które zgodziły się, abym nadrapała, nadrapałam. Ewcia nie pisała w sprawie nadrapywania. Podejrzewam, że chce zobaczyć w całości swoje megalinie, także są nienadrapane. W tej pierwszej paczce przewaga właśnie losików jest Ewci. Tak jak mówiłam, wygra osoba, w której zdrapce będzie największa wygrana i będą to zdrapki za pięćdziesiąt złotych, coś słodkiego, coś z kosmetyków. Może być tak, że tu nie będzie nic. Jeżeli tak by było, to po prostu ze wszystkich osób wylosuję jedną osobę, która wygra. W nadrapanych zdrapkach nie ma żadnego pewniaka, powiem Wam, już się boję, ale co ma być, to będzie. Jeżeli właśnie ktoś miał takie same numerki, to przy numerku oznaczyłam pierwszą literką imienia bądź nazwy. <clears throat> Po trzy zdrapeczki, dlatego że Ewcia ma nienadrapane, to by długo trwało. Tu mam wszystkie numerki z pierwszej paczki. Losujemy pierwszy numerek. Tu mam właśnie tą karteczkę, tu będę zapisywać, czy coś było, czy nie było. Pierwszy numer i kto tu będzie. Pierwszy numerek, piątka, a piątkę to pamiętam, ma nasza Iwonka Brunetka. Zapraszam Was, kochani, serdecznie na kanał Iwonki, bo Iwonka drapie zdrapki. Oczywiście, jeżeli osoba, która uczestniczy i prowadzi kanał, będzie tutaj, e, w, tutaj proszę bardzo, jest podpisana zdrapeczka, brunetka jeden, czyli że pierwsza paczka. E, no, bo się zawiesiłam, matko i córko. Będzie e, osoba, która prowadzi kanał, <laughs> bierze udział w opisie odcinka, bądź też w tytule, jak mi się zmieści, oznaczona. Do Iwonki serdecznie zapraszam. Numer pięć, nie mamy nic ułożone, także trzymaj, Iwonka, kciuki, ja trzymam kciuki za Was wszystkich. Jest flaming. Jeżeli bym coś pomijała, to przepraszam, później się chyba znajdzie. Wiecie, to trochę trwało, aby nadrapać po pracy, przed pracą, więc mogłam popomijać coś. Kości. Kości, kości. Poczekajcie sobie, notesik mój wezmę, bo mi tu przeszkadza. Kości. Ok, więcej nie ma, to się nie przesuwam. Cicho biegi. Naprawdę bardzo Wam dziękuję za udział. Nie spodziewałam się naprawdę. Ok. Kolejny symbol jest to cytryna. Czy gdzieś jest cytrynka? Tak, tu jest na dole cytrynka. Kolejny symbol jest to żółw. Chyba żółwia widziałam, ale tak jest. Już chciałam powiedzieć, że sobie łba nie dam obciąć, ale jest. No mam nadzieję, że coś tu wydrapiemy. Monetka. Nigdzie monety nie widzę. Motyl. Motyl jest tu. Tu. Jest to udawana paczka, także nie ma tutaj żadnego pewnego zwrotu. Dzwon. Czy gdzieś jest dzwon? Tu jest dzwon. Ok. Słoneczko. Czy gdzieś jest słoneczko? Nie widzę. Na pewno te odcinki są trochę dłuższe, tym bardziej, że zdrapki są też nienadrapane. Mam nadzieję, że z przyjemnością będziecie oglądać. Wisienki. Aż jedne. Biedronka. Tu mamy biedronkę. Tutaj biedronki mamy. Szkoda, że wygranych nie mamy. Przedostatni symbol jest to zegar, ale nie widzę zegara. I ostatni jest to arbuz. No i wychodzi na to, że niestety ta zdrapeczka jest pusta. Sprawdźmy sobie bonus. No niestety świnka, nie dolar. Sprawdźmy sobie kontrolne D O H. No niestety jest pustaczek. Bardzo mi przykro, Iwonko, zapisuję tu zero złotych. Dziękuję Ci za udział. Losujemy kolejną osobę. Już za dużo tych losów to nie mam, to jest tylko piętnaście zdrapek. O, tam się, widzicie, pootwierało. Kogo my tu mamy? Numerek czternasty. Kto jest pod czternastką? Jezu, gdzie jest moja karteczka? Gubię się. Ewcia. Obie czternastki ma Ewcia, także bierzemy pierwszą, lepszą czternastkę. Gdzie jest czternastka? Jezus Maria, powiem Wam, zawinięta. Mam czternastkę. Lecimy, bo jest drapeczka nienadrapana. Ok, po dwa symbole. Wisienki i łódź.
Wisienki i łódź. Jest łódź, łódź. A wisienek nie ma, albo nie widzę. Trochę wezmę was o, niżej, żeby dół zdrapki się łapał cały. Kolejne dwa symbole, tęcza i diament. Bardzo Ci, Ewciu, dziękuję za Twój udział. Ok, tęcza i diament zdrapane, aparat i sakwa, czy tam foto, jak to woli. Jest na dole sakwa. Raz jaśniej, raz ciemniej, tak pada zza okna. Mamy naszyjnik i pierścionek. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać. Naszyjnik i pierścionek. Naszyjnik. Posypali naszyjnikami. Jak coś pominę, to się później nadrapię. Ok. Kolejne dwa symbole, klucz i gwiazda. Klucz i gwiazda. I nie widzę więcej. Kolejne dwa, kokos i prezent. Kokos, kokos. No, byłyby jaja, jakby nic nie było. Pobiłabym chyba rekord wygranych na YouTubie. <laughs> Piłka i cicho biegi. No, ale wiecie, tak to jest lotto, tym bardziej tutaj, jak nie jest to typowa paczka, tak? Tu nie ma żadnej pewności wygranej, żadnej. Klapki jeszcze tu były. Piłeczka. Ok. Kolejne dwa symbole, motylek i kości. Kości, kości. Tu są kości. Motylek, kości. I to chyba na tyle. Kolejne dwa symbole, flaming i kłódka. Jest flaming tutaj, jest i kłódka. Tylko gdzie te wygrane? Flaming, kłódka, kłódka, flaming. Ok, kolejne dwa symbole, serducho i popcorn. Jest, jest linia, super. Nie będzie zera, serducho i popcorn. Serducho jest, popcorn jest, kłódka jest, tak? Czy ja już zawinięta? Tak jest. Serducho i popcorn, super. Popcorn, bardzo mnie to cieszy. Serducho i popcorn.
Super. Kolejne dwa symbole, piórko i korona. Piórko i korona. Patrzcie, jest druga linia. Brawo. Piórko i korona. Ok. Kolejne dwa symbole, szminka i zegar. Zegar jest tutaj, tutaj, tu i tu. Kolejne dwa symbole, słoneczko i liść. Słoneczko i liść. Tu mamy liścia, słoneczko. Tu jest słoneczko, słoneczko i słoneczko. Ostatnie dwa symbole, dzwon i arbuz. Dzwon i arbuz. Tu mamy dzwona, tu arbuz i tu dzwon. Sprawdźmy sobie bonus, jest perła. Mamy dwie linie. <gasps> Nie wierzę, patrzcie. Mamy stówę. Pięknie. Pięknie. Brawo, brawo, brawo. Pięknie. No to ładnie. Proszę bardzo, Ewciu. Stuwencja. Zapisuję Ci numer czternasty. Stówka. Pięknie. Ok. I jeszcze jedna zdrapeczka na dzisiaj. Widzicie, już jedenaście minut. I zobaczymy, co my tu mamy za numerek. trzynaście. trzynaście to też jest nasza Ewcia. Bierzemy się za trzynastkę. Mam nadzieję, że nie śpicie. Trzynastka, trzynastka, kurza twarz, gdzie jest trzynastka? Mam, mam trzynastkę. Proszę bardzo. Podpisana. Lecimy. Po dwa symbole. Są kości i zegar. No mogę pomijać, bo już powiem Wam, ślepa jestem, naprawdę. Kości i zegar. Kości nie było albo nie dowidzę. Pierścionek i auto. Tu jest pierścionek, pierścionek, autko, pierścionek, jest autko i pierścionek. Kolejne dwa symbole, arbuz i tęcza. Arbuz, arbuz.
Tu są arbuziki. Ok. Kolejne dwa symbole, kłódka i słoneczko. Kłódka i słoneczko. Chyba wsio. Moneta i diament. Moneta i diament. No co, nie ma? Tu jest diament. No, później znajdę najwyżej. Sakwa i popcorn. Sakwa. Jest sakwa, popcorn. Kolejne dwa symbole, kokos i naszyjnik. Jest kokos. Tu mamy kokosa, kokos, naszyjnik, kokos. Chyba tyle. Serducho i ananas. Jest serducho, serducho, serducho i ananas. Chyba wsio. Kolejne dwa lody i cichobiegi. Lody. Ok. Lody, lody, lody. Kolejne dwa symbole, korona i szminka. Korona, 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 szminka, szminka, korona, szminka. Ok, chyba tyle. Kolejne dwa, dzwonek i podkowa. Dzwonek i podkowa. Mam nadzieję, że wszystko widać. Kolejne dwa symbole, winogrono i piórko. Jest piórko. O, tu proszę, dzwonek. No już pomijam niestety. Korona była. Tak, o, masakra z tym moim pomijaniem. Piórko i winogrono. Piórko, piórko, piórko. Ok. Kolejne dwa symbole, biedronka i flaming. Jest biedronka, biedronka, biedronka. I ostatnie dwa symbole, piłka i liść. Jest piłka, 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 piłka i piłka. Sprawdźmy sobie bonus. Jest portfel, ta zdrapeczka jest pusta. Dokładnie, kontrolne pokazują. Także trzynastka, wpisujemy zero.
zero. Ok. No i to by było, kochani, na tyle dzisiaj, bo i tak już zeszło trochę. Dzisiaj kończymy udziałem Iwonki i dwa razy Ewci z stówką Ewci. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie kciuki i widzimy się w drugim odcineczku. Pa, pa, pa.